Witam Was serdecznie, moi drodzy, w tym specjalnym odcinku, który nagrywam w odpowiedzi na Wasze liczne prośby i zapytania, jakie w ostatnim czasie przysyłaliście mi drogą mailową, czy też pytaliście w komentarzach pod filmami na YouTubie, abym powiedział Wam i wyjaśnił, jak wygląda egzamin maturalny z matematyki od strony technicznej. To znaczy, co musicie mieć ze sobą na egzaminie maturalnym z matematyki, z jakich przyborów możecie korzystać, jakim kolorem długopisu wypełniać kartę odpowiedzi. To wszystko jest bardzo ważne. Jeżeli będziecie dokładnie wiedzieli, co możecie, co musicie na egzaminie maturalnym mieć, jak się zachowywać, to mam nadzieję, że z większym spokojem przystąpicie do tego egzaminu, co też przełoży się na wasz lepszy wynik. O tym wszystkim powiemy sobie w tym odcinku, a ponadto chciałbym w nim również podzielić się z Wami moimi takimi sprawdzonymi strategiami egzaminacyjnymi, to znaczy metodami na rozwiązywanie arkuszy maturalnych, z matematyki w szczególności. Wiadomo, na egzaminie maturalnym mamy ograniczony czas, mamy trzydzieści parę zadań zazwyczaj do rozwiązania, musimy to sobie w miarę dobrze zaplanować, aby jak najsprawniej, jak najskuteczniej, jak najwięcej zadań udało nam się rozwiązać, żebyśmy uzyskali jak najwięcej punktów. Także o tym wszystkim też sobie powiemy, ale zacznijmy od tych kwestii technicznych. Co musicie mieć ze sobą na egzaminie maturalnym z matematyki? Tak jak na wszystkich innych egzaminach, pierwsza, najważniejsza rzecz to musicie mieć dowód osobisty. Nie możecie o tym zapomnieć, bo to jest sprawdzane przy wejściu na salę. Poza tym podczas wypełniania arkusza egzaminacyjnego będziecie musieli wpisać swój PESEL. On jest na dowodzie. Gdybyście zapomnieli, nie znali, to stamtąd go sobie spiszecie. Dowód osobisty to jest bardzo ważna rzecz. O tym nie możecie zapomnieć, to musicie mieć na maturze. Kolejna ważna kwestia to kolor długopisu lub pióra. Możecie wypełniać arkusz maturalny, kartę odpowiedzi długopisem lub piórem, ale koniecznie obowiązkowo z czarnym tuszem lub atramentem. Inne kolory, w tym niebieski, nie są akceptowane. Musicie mieć czarny długopis lub pióro z czarnym atramentem. Ze swojej strony polecam Wam zaopatrzyć się przynajmniej w dwa egzemplarze, w dwa długopisy, dwa pióra, na wypadek gdyby jedno z nich zaszwankowało, żebyście spokojnie od razu sięgnęli po drugi egzemplarz, nie zestresowali się. Takie nadmiarowe, niepotrzebne emocje nie są potrzebne na egzaminie. Lepiej od razu wtedy sięgnąć po wersję zapasową swojego długopisu lub pióra i kontynuować rozwiązywanie egzaminu. Gdyby się zdarzyła taka kryzysowa sytuacja, że i ten drugi egzemplarz Wam się wypisze, a nie będziecie mieli trzeciego, to zawsze możecie się zgłosić, podnieść rękę, podejdzie członek komisji egzaminacyjnej, udzieli Wam pomocy, powinien Wam pożyczyć długopis, abyście mogli dokończyć rozwiązywanie arkusza. Także o to się nie martwcie, ale dla własnego spokoju, bezpieczeństwa lepiej mieć ze, ze dwie sztuki tych długopisów, na wypadek, gdyby jeden się wypisał.
Kolejne rzeczy, jakie musicie mieć na maturze, to jest linijka oraz cyrkiel. Oczywiście nie ma obowiązku wykonywania rysunków za pomocą linijki i cyrkla. Można to robić odręcznie. W szczególności ja na swojej maturze wszystko robiłem odręcznie. Wolę tak, tak jest dla mnie szybciej. Aczkolwiek jeżeli wolicie linijką i cyrklem, to jak najbardziej możecie to robić. Aczkolwiek pamiętajcie o jednej rzeczy. Cyrkiel ma w sobie zazwyczaj wmontowany grafit, ołówek. No i siłą rzeczy robi rysunki ołówkiem. Jeżeli używacie cyrkla, również możecie mieć ołówek na maturze. Robić w brudnopisie rysunki, rozwiązania ołówkiem. Nawet w części tej głównej możecie się posługiwać ołówkiem, ale te rzeczy, które chcecie, aby były poddane ocenie, które stanowią ważną część rozwiązania, muszą być koniecznie wykonane długopisem. Rysunki także. Jeżeli użycie, użyjecie cyrkla do narysowania okręgu, to potem poprawcie go ręcznie już długopisem. Rysunek może będzie ciutkę tam zadrżany, może to koło nie będzie idealne, ale koniecznie musi być narysowane długopisem. Wszystkie rysunki musicie wykonywać długopisem, ponieważ rzeczy, rysunki, obliczenia zapisane ołówkiem nie będą podlegały ocenie. Także o tym koniecznie pamiętajcie. No i jeszcze kolejna rzecz, jaką musicie, możecie mieć, w zasadzie musicie mieć na egzaminie, to jest kalkulator prosty. Jeżeli nie dysponujecie takim kalkulatorem, to obowiązek zapewnienia Wam tego kalkulatora ma szkoła. Tylko musicie to zgłosić. Być może nawet gdybyście nie zgłosili, to przy wejściu na salę egzaminacyjną szkoła będzie dysponowała kalkulatorami, które Wam pożyczy na czas egzaminu, ale lepiej zgłosić tę sprawę wcześniej, powiedzieć, że nie macie kalkulatora prostego i prosicie, aby szkoła Wam zapewniła taki kalkulator. Wtedy szkoła ma obowiązek zapewnić Wam taki kalkulator. Co to jest kalkulator prosty? To jest kalkulator, na którym macie tylko dodawanie, mnożenie, dzielenie, ewentualnie liczenie procenta i pierwiastka z liczby. Bardziej skomplikowane obliczenia, liczenie jakichś funkcji trygonometrycznych, logarytmów, potęgi w wyższych wykładnikach, czyli do potęgi trzeciej, czwartej, piątej, a także pierwiastki wyższych stopni, czy też w ogóle takie kalkulatory naukowe z nawiasowaniem, z pisaniem większych wyrażeń, z analizowaniem funkcji. To wszystko jest niedozwolone. Tylko podstawowe działania plus pierwiastki, plus, pierwia- plus procenty, plus pierwiastek drugiego stopnia. To jest kalkulator prosty. Oczywiście, gdyby tam były jakieś jeszcze takie inne guziki na kalkulatorze, jakaś pamięć, dodawanie do pamięci, co pozwoliło, pozwoliłoby na jakieś uproszczone działania, no to też może być, nikt Wam za to głowy nie urwie, ale jeżeli będą to kalkulatory naukowe, no to mogą Wam je zabrać, być może nawet anulować egzamin, jeżeli przyłapią Was, że podczas egzaminu korzystacie z czegoś takiego, a kalkulator prosty w zupełności do wszystkiego wystarczy. Także jeżeli macie taki kalkulator, no to możecie go wziąć na maturę, możecie go wcześniej nawet zanieść do szkoły, poprosić o zatwierdzenie szkoły, żeby zatwierdzili, że on się nadaje do egzaminu maturalnego. Jeżeli takowym nie dysponujecie, to też to zgłaszacie. Szkoła Wam wtedy zapełni, zapewni taki kalkulator. No to to byłoby tyle, ile chodzi o rzeczy, przedmioty, które Wy ze sobą zabieracie na egzamin maturalny, ale oprócz tych przyborów jeszcze szkoła ma obowiązek Wam zapewnić tablice maturalne ze wzorami matematycznymi, z których możecie korzystać. Te tablice składają się z około dwudziestu stron, na nich, w nich macie wszystkie wzory, wszystkie definicje, dosłownie wszystko, co może się przydać podczas rozwiązywania zadań, taka mega legalna ściąga. Także gorąco Was zachęcam, abyście z niej korzystali podczas przygotowań również, żebyście się oswajali, co gdzie jest w tych tablicach, żebyście na maturze, jak zajdzie taka konieczność, wiedzieli, gdzie szukać wzoru na deltę, wzoru na rozwiązania równania kwadratowego, na pole trójkąta, no dosłownie wszystko tam jest, ale musicie wiedzieć, gdzie tego szukać, żebyście na maturze nie tracili czasu. Dlatego polecam Wam podczas nauki uczenie się z tymi tablicami, oswajanie się, gdzie są jakie wzory. Oczywiście waszego egzemplarza, który polecam Wam wydrukować i z którym się uczyć, żebyście mieli na papierze ten arkusz, nie możecie wziąć na egzamin maturalny. To jest niedozwolone. Nikt Was z takim arkuszem, z takimi, z takimi tablicami własnymi nie wpuści. Szkoła Wam zapewnia świeże, nowe tablice na maturę. Będziecie mieli je zapewnione przez szkołę. No to to w zasadzie byłoby tyle, jeśli chodzi o kwestie techniczne. Teraz jeszcze możemy przyjrzeć się, jak wygląda pierwsza strona arkusza maturalnego oraz karta odpowiedzi.
Pierwsza strona arkusza maturalnego wygląda w taki sposób. Macie tutaj miejsce na wpisanie swojego numeru PESEL oraz miejsce na naklejkę, którą otrzymacie. Te miejsca wypełniacie samodzielnie. Zresztą członkowie egz- komisji egzaminacyjnej, która, którzy będą z Wami na sali, powiedzą Wam dokładnie, które pola jak macie wypełnić, co gdzie wpisać, co gdzie przykleić, także o to się nie martwcie, ale całokształt będzie wyglądał mniej więcej tak. Będziecie mieli również podaną informację o tym, ile czasu trwa egzamin maturalny, sto siedemdziesiąt minut, czyli jak widzicie dość sporo. No i instrukcje dla zdającego. Tutaj także są podane wszystkie te informacje, również te, o których już Wam mówiłem. Mamy powiedziane, ile stron zawiera arkusz. No i komisja też Was będzie prosiła o to, abyście sprawdzili, czy są wszystkie strony, czy niczego nie brakuje. To na początku będziecie mogli zrobić. Przy tym sprawdzaniu też możecie od razu zerknąć mniej więcej, jakie są zadania.
Kolejna rzecz, jaką tutaj macie wypisaną, to że rozwiązania zadań i odpowiedzi wpisuj w miejsca na to, w miejscu na to przeznaczonym. To znaczy odpowiedzi do zadań zamkniętych wpisujemy na kartę odpowiedzi. Oczywiście w arkuszu maturalnym możecie sobie zaznaczać odpowiedzi A, B, C, D przy różnych zadaniach, ale to nie podlega ocenie. Podlega ocenie jedynie ta część, karta odpowiedzi, jeśli chodzi o zadania zamknięte, natomiast rozwiązania zadań otwartych, które piszecie w arkuszu maturalnym, oczywiście podlegają ocenie. Ocenie także nie podlega brudnopis. Tak jak tutaj dalej macie podane w instrukcji dla zdającego, w tej karcie odpowiedzi wypełniacie tylko tę część dotyczącą zadań zamkniętych, to znaczy dla każdego zadania zaznaczacie jedno z odpowiedzi A, B, C lub D. Jeżeli w zadaniu pierwszym poprawna jest odpowiedź B, no to zamalowujecie długopisem lub piórem, oczywiście w kolorze czarnym, ten kwadracik. Jeżeli potem uznacie, że się pomyliliście albo nie przy tym zadaniu zamalowaliście dane pole, no to tak jak jest podane tutaj w instrukcji, zaznaczacie taką błędną odpowiedź kółkiem i zaznaczacie jeszcze raz drugą poprawną odpowiedź. Nie mogą być dwa kwadraciki zamalowane przy jednym zadaniu, wtedy zostanie taka odpowiedź uznana za błędną. Również pamiętajcie o tym, żeby nie zostawić żadnego zadania bez zaznaczonej odpowiedzi. Nie opłaca się tego robić, lepiej po prostu strzelić w dowolną odpowiedź. Zawsze macie szansę minimum dwadzieścia pięć procent na udany strzał. O tym też sobie jeszcze za chwilę powiemy podczas omawiania strategii egzaminacyjnych. Teraz dokończmy naszą instrukcję dla zdającego. Tutaj jest ta informacja o kolorze długopisu. Długopis lub pióro z czarnym tuszem lub atramentem. Także w instrukcji dla zdającego także to mamy powiedziane. Nie używaj korektora, a błędne napisy wyraźnie przekreśl. Jak widzicie, korektor także jest niedozwolony, ołówkiem też nie powinniście pisać. Wszystko piszecie tym czarnym długopisem lub piórem. Macie również powiedziane, że brudnopis nie podlega ocenie, no i że możecie korzystać ze wzorów matematycznych linijki, cyrkla i kalkulatora prostego, czyli dokładnie to, co ja Wam powiedziałem. To są dozwolone przedmioty na egzaminie maturalnym z matematyki. No i jeszcze macie tu informację o tym, co wypełniacie, ale to także komisja egzaminacyjna Wam powie. Także to są najważniejsze rzeczy odnośnie arkusza i karty odpowiedzi. Tutaj będziecie mieli na karcie odpowiedzi również część wypełnianą przez egzaminatora. Tu Wam nie wolno nic zaznaczać, tylko skupiacie się na tej części dotyczącej zadań zamkniętych, no i ewentualnie numer PESEL lub naklejkę w odpowiednim miejscu, jeżeli zajdzie taka potrzeba, Ta przykładowa karta odpowiedzi, którą tutaj umieściłem, jest przykładową kartą. Wasza może się odrobinę różnić, inne może być rozmieszczenie różnych elementów, ale Was interesuje tylko i wyłącznie zaznaczanie odpowiedzi dla zadań zamkniętych, ewentualnie, tak jak powiedziałem, podanie numeru PESEL lub przyklejenie odpowiedniej naklejki, ale to wszystko powiedzą Wam dokładnie, gdzie macie wpisać i gdzie nakleić członkowie komisji egzaminacyjnej.
Przejdźmy teraz do strategii egzaminacyjnych. Jak widzieliście, na rozwiązanie arkusza maturalnego z matury podstawowej macie aż sto siedemdziesiąt minut czasu. To jest bardzo, bardzo długo. trzy godziny bez dziesięciu minut. Jeżeli otworzycie arkusz maturalny, to na początku zobaczycie zadania zamknięte. Ich będzie od dwudziestu do dwudziestu pięciu i na przerobienie tych wszystkich zadań polecam Wam prze-, przeznaczyć tak najwyżej godzinę czasu. Na początek, to znaczy patrzycie na pierwsze zadanie, czytacie treść polecenia i jeżeli wiecie, jak rozwiązać, no to rozwiązujecie. Te zazw-, te zadania zazwyczaj rozwiązuje się bardzo szybko. Linijka, dwie rachunków i powinien być wynik. Zaznaczacie odpowiedź, być może w minutę uwiniecie się z takim zadaniem. Wtedy, gdyby Wam poszło bardzo szybko, to te dwadzieścia pięć zadań zamkniętych rozwiążecie w pół godziny. No ale oczywiście nie jest tak różowo. Czasem trafimy jakieś zadanie trudniejsze, które będzie wymagało od nas więcej wysiłku, więcej czasu na zastanowienie, ale najważniejsze jest to, żebyście, jak traficie na zadanie, którego nie wiecie, jak rozwiązać z tych zadań zamkniętych, to nie tracili na niego więcej jak dwie trzy minuty czasu. Dajcie sobie te dwie minutki, pokombinujcie, jak rozwiązać to zadanie, być może jednym sposobem, być może drugim sposobem. Jeżeli miejsca na marginesie w arkuszu maturalnym macie niewystarczająco dużo, to skorzystajcie z brudnopisu. Tam macie dużo miejsca na obliczenia, także śmiało wykorzystujcie ten brudnopis. On nie podlega sprawdzaniu, także możecie tam pisać różne głupoty, brzydko, chaotycznie, nikt na to nie będzie patrzył. To ma stanowić dla Was taką pomoc, że jak Wam zabraknie miejsca na rachunki, żebyście tam mogli przenieść rozwiązanie, to znaczy nie przenieść, wykonać rozwiązanie do tych zadań zamkniętych, o których na razie mówimy, i poprawną odpowiedź zaznaczyć już w arkuszu maturalnym, a docelowo w karcie odpowiedzi oczywiście. No i jeżeli po tych dwóch, trzech minutach prób, czy też na marginesie, czy w brudnopisie nie udaje Wam się dojść do rozwiązania i nie widzicie szans na to, żeby w przeciągu kolejnych dwóch minut udało Wam się do tego rozwiązania dojść, to porzucacie to zadanie. Możecie je sobie oznaczyć na marginesie jakimś minusem, wykrzyknikiem, kropką, jakkolwiek, ale żebyście potem z łatwością odnaleźli zadania, które pozostawiliście bez odpowiedzi, abyście mogli później powrócić do ich rozwiązywania, łatwo je znaleźć wśród innych rozwiązanych zadań. No i przechodzicie do kolejnego zadania. Tak poświęcając najwyżej po dwie trzy minuty czasu, w ciągu godziny powinniście przebrnąć przez zadania zamknięte i wtedy na zadania otwarte zostaną Wam aż dwie godziny czasu. No bez tych dziesięciu minut, jeżeli równo w godzinę uwiniecie się z zamkniętymi.
No i z otwartymi zadaniami postępujecie tak samo. Czytacie treść zadania, jeżeli widzicie, że macie pomysł, wiecie, jak podejść do tego zadania, no to próbujecie rozwiązać. Jeżeli się uda rozwiązać, to super. Jeżeli się w pewnym momencie rozwiązania zatniecie, nie będziecie wiedzieli, jak pójść dalej, to chwilę się zastanówcie. Możecie się wtedy przenieść do brudnopisu, żeby sobie nie zamazać tej ładnej strony, gdzie czytelne, zredagowane ładnie zadanie powinniście zostawić osobie sprawdzającej. No i jeżeli w brudnopisie dojdziecie do tego, jak to rozwiązać, to już potem takie ładne, gotowe rozwiązanie przenosicie do arkusza maturalnego, który tutaj już podlega sprawdzaniu. Jeżeli mimo prób, mimo tych kilku, kilkunastu minut poświęconych na zadanie nie udaje Wam się jego rozwiązać, to porzucacie to zadanie w takim stanie, do jakiego udało Wam się dojść i przechodzicie do zadania kolejnego. Żeby nie było tak, że zmarnujecie czterdzieści, pięćdziesiąt czy też godzinę czasu na jedno zadanie, bo się może okazać, że kolejne zadania byście zrobili bez problemu, utkniecie w jednym, stracicie dużo czasu. Przed tym Was przestrzegam, to musicie kontrolować ten upływający czas. Najlepiej przeróbcie sobie przynajmniej z jeden arkusz w taki sposób, że zamkniecie się w pokoju, poprosicie, żeby Wam nikt nie przeszkadzał, wyłączycie telefon, komputer, wszystkie inne media, które mogłyby Wam przeszkadzać, weźmiecie sobie czysty arkusz, z którym wcześniej nie walczyliście, włączycie sobie stoper, spojrzycie na zegarek, odmierzycie te sto siedemdziesiąt minut i w takim całkowitym skupieniu, z tablicami oczywiście, przeróbcie taki arkusz właśnie w ten sposób, żebyście nabrali wyczucia, ile czasu możecie poświęcić na daną sekcję, na zadania zamknięte, otwarte, aby mniej więcej te dwie trzy minuty na zamknięte kontrolować ten czas i w otwartych też nauczyć się nie grzęznąć zbyt długo w jakimś zadaniu, aby cały ten czas wystarczył Wam na cały arkusz maturalny. Dobrze by było, abyście przez zadania otwarte również przebrnęli tak z grubsza, przynajmniej je przejrzeli w czasie około godziny, żebyście już mieli kilka z tych zadań otwartych rozwiązanych. Czytacie treść, wiecie jak rozwiązać, to rozwiązujecie. Nie wiecie, po kilku minutach przechodzicie do następnego zadania, to z którym mieliście problem zostawiacie, rozwiązujecie zadanie kolejne i tak po godzinie przebrniecie przez wszystkie zadania otwarte, zostanie Wam godzina czasu. Część zadań będziecie mieli zrobionych, część nie. Będziecie już mieli wtedy pogląd na cały arkusz maturalny i tą ostatnią godzinę możecie poświęcić na zrobienie tych zadań, z którymi był problem, zaczynając od zadań najbardziej wartościowych, tych otwartych, albo zamkniętych, które już wiecie, coś Was olśniło w międzyczasie, coś Wam się przypomniało, wpadł Wam do głowy pomysł, jak zrobić to zadanie. Także wracacie najpierw do tych zadań, które wydają się Wam najłatwiejsze, próbujecie je rozwiązać i tak wykorzystujecie swój czas do końca. Oczywiście z piętnaście minut przed końcem powinniście już zakończyć rozwiązywanie zadań, żeby dać sobie jeszcze czas na przeniesienie odpowiedzi z zadań zamkniętych na kartę odpowiedzi. To jest niezwykle ważne.
Jeżeli tylko pozaznaczacie A, B, C, D w arkuszu, a nie przeniesiecie na kartę odpowiedzi, no to potracicie punkty. Bardzo ważne jest, abyście dokładnie tak jak sobie pokazaliśmy, zaznaczyli na karcie odpowiedzi wszystkie odpowiedzi A, B, C, D. Jeżeli jakiegoś zadania zamkniętego nie wiecie, jak rozwiązać, nie udało Wam się też wyeliminować którychś odpowiedzi, bo czasami też tak się może zdarzyć, że nie umiecie zadania rozwiązać, ale wiecie, że na przykład dwie odpowiedzi na pewno odpadają. No to wtedy Wam zostały dwie odpowiedzi do wyboru i strzelacie w jedną z tych dwóch odpowiedzi. Macie pięćdziesiąt procent szans na trafienie. Jeżeli w ogóle żadnej odpowiedzi nie potraficie odrzucić, no to wtedy macie cztery odpowiedzi do wyboru, strzelacie w jedną z nich, macie dwadzieścia pięć procent szans na trafienie. Nie opłaca się nie strzelać. Na samym końcu, przed oddaniem kart rozwiązania i arkuszy z rozwiązanymi, z rozwiązanymi zadaniami otwartymi, upewnijcie się, czy wszystkie zadania zamknięte macie zaznaczoną jedną odpowiedź A, B, C lub D. Jeżeli zaznaczyliście odpowiedź niepoprawną, w międzyczasie zmieniliście zdanie, wyszło Wam jednak, że inna jest poprawna, no to tak jak tam było pokazane w instrukcjach, bierzecie w kółko, zaznaczacie drugą odpowiedź, ale nie zostawcie żadnego zadania bez zaznaczonej odpowiedzi. Strzał może się okazać skuteczny, możecie nie trafić, ale dajcie sobie szansę, dwadzieścia pięć procent nawet przy totalnym strzale, to zawsze jest coś. Średnio przy czterech strzelonych zadaniach jedno powinniście trafić, no i przynajmniej jeden punkt wtedy zdobędziecie. Jeśli chodzi o zadania otwarte, to jak tam są przyznawane punkty? O to też mnie często pytacie. Jeżeli w zadaniu otwartym poczyniliście jakiś krok ku rozwiązaniu, sensowny krok, to za coś takiego już dostajecie punkt. Za sam rysunek, za wypisanie danych niestety nie przyznają punktu. Ale weźmy jakiś taki przykład, żeby zobrazować całą sytuację. Jeżeli mielibyście zadanie z geometrii przestrzennej, na przykład obliczyć objętość jakiegoś ostrosłupa i mielibyście powiedziane, że w podstawie ostrosłupa jest kwadrat o boku powiedzmy trzy. No i musicie obliczyć objętość. No to niewątpliwie do obliczenia objętości będzie Wam potrzebne pole podstawy. Jeżeli wykonacie chociażby taki rachunek, że pole podstawy to się równa a kwadrat, czyli w tym przypadku trzy do kwadratu, czyli dziewięć, i dalej pozostawicie rozwiązanie bez zmian, tą jedną linijkę napiszecie, to już macie punkcik za sensowny krok w rozwiązaniu zadania. Jeżeli byście obliczyli przekątną podstawy, czyli ze wzoru na przekątną a pierwiastki z dwóch, napisalibyście, że przekątna tego kwadratu to trzy pierwiastki z dwóch, to wtedy prawdopodobnie byście nie dostali żadnego punktu, bo to obliczenie jest co prawda sensowne, ale nie prowadzi Was do, nie jest krokiem na drodze do rozwiązania zadania i za coś takiego nie przyznają punktów.
Jeżeli pokonacie zasadnicze trudności w rozwiązaniu zadania, czyli wykonacie kilka kolejnych obliczeń ważnych na drodze do rozwiązania, no to wtedy dostajecie kolejne punkty. Jeżeli rozwiążecie zadanie do samego końca, a pomylicie się już w ostatnim rachunku przy odpowiedzi albo nie udzielicie tej odpowiedzi, to wtedy jest Wam obcinany jeden punkt. Czyli jeżeli przykładowo to zadanie z geometrii przestrzennej byłoby za pięć punktów, rozwiążecie całe poprawnie, na końcu się pomylicie, to Wam obetną jeden punkt, czyli byście dostali cztery punkty. Za obliczenie tylko pola podstawy jeden punkt, za kolejne kroki, być może za obliczenie wysokości kolejny punkt byłyby przyznawane. Bardzo ważne jest, żeby w zadaniach otwartych napisać odpowiedź. Tam jest takie miejsce na odpowiedź i pamiętajcie o tym, żeby tą odpowiedź napisać. Jeżeli by było w zadaniu otwartym rozwiązanie równania wielomianowego danego w postaci iloczynowej, tam były powie-, byłyby powiedzmy trzy rozwiązania, albo równanie kwadratowe, dwa rozwiązania. I tak jak ja często na filmikach podkreślilibyście te rozwiązania, a nie napisali odpowiedzi, to prawdopodobnie też byście dostali maksa punktów, o ile oczywiście rozwiązania byłyby dobre, ale dla bezpieczeństwa, dla własnego bezpieczeństwa i komfortu, że nikt się nie przyczepi, w miejscu, gdzie macie pole na odpowiedź, napiszcie x jeden albo x równa się dwa na przykład lub x równa się pięć, jeżeli takie byłyby rozwiązania równania kwadratowego. Pamiętajcie o tym, żeby te odpowiedzi pisać. To jest bardzo ważne. Jak je napiszecie, to nikt się nie przyczepi. Gdybyście zapomnieli ich napisać, to można liczyć na dobrą wolę sprawdzającego, że jeżeli rozwiązania są dobre, a nie ma ich wpisanych w to pole od-, odpowiedź, to też Wam przyzna maksa. No ja bym przyznał maksa, wielu sprawdzających przyzna maksa, ale są też tacy, co się przyczepią. Także pamiętajcie o tym, żeby te odpowiedzi pisać. To jest bardzo ważna kwestia. No to to już chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o to, co Wam polecam w strategiach egzaminacyjnych do matury. Rozplanujcie sobie przede wszystkim ten czas na wszystkie te sekcje egzaminu maturalnego, na część zamkniętą, część otwartą, tak jak Wam polecałem, przynajmniej z raz przeróbcie sobie jakiś arkusz maturalny w takim trybie całkowitej wyłączności. Zamknijcie się w pokoju i te sto siedemdziesiąt minut przesiedźcie, zobaczcie, jak ten czas się rozkłada, jak czujecie, jak on upływa. Jak to poczujecie przynajmniej raz tak na własnej skórze, tak dokładnie, to potem na egzaminie maturalnym dużo lepiej Wam pójdzie, dużo lepiej będziecie się czuli, będziecie mieli taką większą pewność i kontrolę tego upływającego czasu. No i to, co bardzo ważne, uczcie się z tablicami. Ten arkusz testowy, który samodzielnie w domu rozwiążecie, też rozwiązujcie z tablicami. Szukajcie, uczcie się tych tablic, patrzcie, gdzie są jakie wzory. To jest niezwykle ważne. Na maturze może Wam to uratować sytuację, zaoszczędzić na pewno dużo czasu. Jak zapomnicie jakiś wzór, a będziecie wiedzieli, gdzie on jest w tych tablicach, nie będziecie musieli ich wertować, tylko otworzycie na konkretnej stronie, będziecie pamiętali, gdzie co mniej więcej jest. Zaoszczędzi Wam to czas, a czas na maturze jest bardzo ważny.
Oczywiście, jeżeli macie większą wprawę w rozwiązywaniu zadań, to nie musicie się sztywno trzymać tych dwóch, trzech minut, o których ja mówiłem. Jeżeli jesteście bardzo dobrzy, to możecie sobie dać czas minutę na zadanie zamknięte. Jeżeli w minucie się nie wyrobicie, to przechodzicie dalej. To wszystko zależy od waszej wprawy, indywidualnych umiejętności, dlatego najlepiej by było, jakbyście te czasy wypracowali sobie samodzielnie, przynajmniej raz rozwiązując tak w całkowitym odłączeniu od świata arkusz maturalny, tak jak to będzie miało miejsce na prawdziwej maturze. Na sam koniec jeszcze chciałbym Wam poradzić, abyście w miarę możliwości nie wychodzili za wcześnie z egzaminu. Jeżeli nawet czujecie, że wszystko już rozwiązaliście, macie maturę zdaną na sto procent, to sprawdźcie jeszcze raz na spokojnie wszystkie zadania otwarte, czy gdzieś jakiegoś błędu rachunkowego nie popełniliście, czy dobrą odpowiedź zaznaczyliście w karcie odpowiedzi. Na spokojnie to zaznaczajcie, żebyście tu nie popełnili głupich błędów. Znam wiele osób, które były przygotowane na sto procent, a straciły jeden punkcik czy dwa. Jeden punkt się przekłada od razu na dwa procent, bo to mamy pięćdziesiąt punktów do zdobycia na maturze i od razu tracą te punkty potem przy rejestracji na studia może zabraknąć. Dlatego sprawdźcie dwa, nawet trzy razy, czy wszystko macie zapięte na ostatni guzik, wszystkie odpowiedzi napisane, wszystko dobrze pozaznaczone. Wyjść zawsze można wcześniej, jeżeli już jesteście pewni na sto procent, że nic nie poprawicie, no to nie ma co siedzieć, jasna rzecz. Ja też wyszedłem trochę wcześniej ze swojej matury. Nie pamiętam już ile, ale pamiętam, że wcześniej, bo nie było sensu siedzieć dłużej. Ale jeżeli cokolwiek jeszcze nie macie pewności na sto procent, że coś jest dobrze zrobione, to siedźcie do ostatniej chwili, sprawdzajcie, kombinujcie, jeżeli jakiegoś zadania jeszcze nie umiecie zrobić, wykorzystajcie czas do końca. Nie opłaca się wychodzić wcześniej. Także to już chyba byłyby wszystkie moje rady dla Was odnośnie technicznej strony matury, strategii egzaminacyjnych. Pozostaje Wam, pozostaje mi życzyć Wam powodzenia w przygotowaniach, abyście jak najlepiej się przygotowali, żebyście wzięli wszystkie przybory, które Wam przysługują na maturze, żebyście o niczym nie zapomnieli, żebyście się dobrze przygotowali. I ostatnia ważna rada jeszcze ode mnie. Dzień przed maturą dajcie sobie czas na odpoczynek. Nie ma sensu w noc przedmaturalną uczyć się rozwiązywania zadań. Nie ma sensu. Jeżeli coś z Was naprawdę bardzo nurtuje, zapomnieliście, no to zerknijcie dosłownie na jedno zadanie, na jakiś sposób myślenia, no ewentualnie może być, ale nie siedźcie nad arkuszami, na pewno nie do późna w nocy. Wybrane zagadnienia możecie sobie tylko powtórzyć, jeżeli naprawdę czujecie taką potrzebę, ale zachęcam Was do odpoczynku. Ludzki umysł działa w taki sposób, że jeżeli nawrzucacie do niego dużo informacji, to może Wam się wymieszać to, w szczególności jak tuż przed maturą, godzinę przed, wstaniecie rano, zaczniecie zakuwać, no to to jest całkowicie bez sensu, bo może Wam zrobić mętlik w głowie i pozapominacie wielu ważnych informacji, sposobów rozwiązywania, których uczyliście się w ciągu ostatnich paru miesięcy. Nie ma co sobie robić takiego kipiszu w głowie tuż przed egzaminem.
Lepiej dać sobie ten dzień najlepiej, popołudnie już na pewno całe i wieczór dnia poprzedniego na relaks, odpoczynek, niech, niech mózg się zrelaksuje, wyśpijcie się dobrze, zjedzcie jakieś lekkie śniadanie, żeby nie było potem problemów żołądkowych na maturze, ale też żebyście nie byli głodni, żeby mózg miał z czego czerpać energię do pracy i myślenia. To wszystko jest bardzo ważne, w szczególności to, abyście sobie nie pomieszali wiadomości w głowie tą nauką na ostatnią chwilę. W umyśle, jak ta wiedza, którą nabywaliście przez ostatnie dni, tygodnie, miesiące, tak spokojnie osiądzie, dacie sobie ten dzień na relaks, odpoczynek, przynajmniej jeden wieczór popołudnie, no to potem na maturze to Wam się tak odblokuje i wypłynie ta cała wiedza, będziecie mogli z niej skorzystać. A jak ją sobie tak zaśmiecicie w ostatniej chwili kilkoma wyrywkowymi zadaniami, no to raz, że się zestresujecie, że być może czegoś tam jeszcze nie pamiętacie, dwa, sobie przysłonicie to, co już mieliście uporządkowane w głowie, to się zupełnie nie opłaca. Także to taka moja ostatnia rada dla Was, abyście tak na spokojniej, bez mieszania sobie w głowie tuż przed maturą przystąpili do tego egzaminu. Gwarantuję Wam, że to Wam da dużo lepszy wy- wynik, rezultat, niż gdybyście tak w ostatniej chwili jeszcze czegoś się douczali. No to już nie przedłużając dłużej tego odcinka, i tak jest dosyć długi. Dziękuję Wam bardzo za cierpliwość, że wytrwaliście do samego końca. Życzę jeszcze raz powodzenia w przygotowaniach, no i na samym egzaminie, żebyście bez stresu, na spokojnie zdali na jak najlepszy wynik. Potem się dostali na wymarzone studia, żeby Wam się wszystko ułożyło jak najlepiej. Pozdrawiam Was gorąco, wszystkiego dobrego. Pa, pa.